Był sobie pan Maluśkiewicz. Najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem... Z wyjątkiem wieloryba. No więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest, no jaki? Wieloryb jest przeogromny. No największy na świecie chyba.
Jaki?
No przeogromny, tak.
Przeogromny, no coś podobnego.
Pan Maluśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę.
Łódkę!
Łódkę?
Popatrzcie. Łódkę z łupinki orzecha.
Tak, z łupinki orzecha.
Oho, zabrał worek z jedzeniem, namiot i wina beczkę, rower, różne narzędzia, no, no. I, i, i wszystko na tę łódeczkę, bo wszystko było malusie, tyciusie, tyciusienieczkie. Bo przecież sam Maluśkiewicz był o tyciuteńkim człowieczkiem. No to wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział: do Gdyni! <laughs> I po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana.
Ej! Hop! Ej, siup! O! Ha, ha, ha!
Więc się pan Maluśkiewicz zaraz puścił na falę. Oho, płynie sobie i płynie. <laughs> Coraz dalej i dalej. A morze, morze ciche, spokojne i gładziutkie, jak szyba.
No, no, no. Heh. Ale jakoś nie widać. Heh. No nie widać wieloryba. Heh. Cip, cip, wielorybku!